No właśnie i nadszedł ten moment, że młodzi, energetyczni przestali na chwilę grać. Bardzo ładnie im wychodziło, chociaż rzeczywiście nie bez problemów technicznych. Ja się przyglądałem tam zza sceny, a to młotek wypadł, a to coś się zadziało, a to kabel wyskoczył nagle z pieca frontmanowi. No było ostro, ale rzeczywiście, jak mówią, gdzie drwa rąbią, tam wióry lecą, bo jak ktoś nic nie robi, to mu się nic nie zadzieje. Koncert z niespodzianką i to z wieloma, tak, ale miło było popatrzeć, że na tyle przytomnie się chłopaki zachowują, że są w stanie z tym wszystkim poradzić sobie dosłownie w mgnieniu oka. Szanowni Państwo, ja powoli zapraszam tutaj z powrotem w stronę sceny, bowiem za chwilę się będą działy rzeczy, które są, że tak powiem, głównym punktem dzisiejszego spotkania. Będziemy mieli szansę przyjrzeć się bliżej temu, co będzie nas czekało już w niedalekiej przyszłości, a tymczasem odwiedził nas gość z dosyć odległej przyszłości. Ja jako wielki miłośnik, fan i zwolennik Gwiezdnych Wojen słyszę tutaj popiskiwania tego małego R2D2. Właśnie, człowiek nastoletni, prawie nastoletni, nie wiem, masz już 10 lat, 11, więcej? 10, no właśnie, to jeszcze nie nastoletni. Wie dokładnie, o co chodzi. No R2D2 przyjechał, żeby nam też pogadać troszkę o tej technologii. A no właśnie. O tej technologii, która rzeczywiście czeka nas w najbliższej przyszłości. On na pewno doskonale wie, jak się to je. Ja zejdę sobie tutaj do niego, co będę tak na tej scenie stał i patrzył na niego z góry. A moim zdaniem zamienić się na chwilę w rolę C-3PO to też jest no, bardzo fajna sprawa. Mówią, że mało kto ma szansę stanąć przy R2D2 w skali 1 do 1. Jak się masz? Wnioskuję z tego, że powiedział, że ma się dobrze i że ogólnie... A, teraz mówi, że fajnie jest i że cieszy się, że może tu być. Ja się oprę, bo się dłuższa dyskusja zapowiada. Jest to niesamowicie uroczy robot, który rzeczywiście z taką technologią, jak tam stoi w tym samochodzie zawarta, on na pewno jest za pan brat i ma w swoim systemie wszystkie dane, jeżeli chodzi o te samochody. Nieprawdaż? Mhm. Ja też Leję lubię, tak. <laughs> Wszyscy lubimy. No oczywiście, jak się ożywiło od razu, prawda? Jak się powiedziało o Lei. Nie, już nie będą grać. Nie, już skończyli. Skończyli grać. No ja też nic nie mogę na to poradzić, ale będą jeszcze grali później, wiesz, następni. A pokaż jak ładnie. O, pokaż. No jeszcze raz, pokaż. Ojej, jej, jej, jej. No rzeczywiście, rzeczywiście. Aż się obruszył tak na mnie troszkę tutaj, bo ja notatki moje tradycyjne pogubię. Ty rozumiesz coś z tego? Nie. Trudno, ja też niewiele, ale jakoś postaramy się temu sprostać. Rzadko kiedy z tego rzeczywiście korzystam, wszystko mi tutaj powoli wypada. Sekundeczkę, powiedz coś. Dobrze, już się streszczam w takim razie. Szanowni Państwo, już za chwilę sympatyczny R2D2 zrobi, że tak powiem, trasę przejazdu stworzy dla samochodów, które wjadą tutaj i za chwilę będziemy rozmawiać troszkę więcej o tym, co można w tych samochodach zaobserwować, co można z nimi zrobić, jak można poczuć się klientem, jak można poczuć się kierowcą takiego samochodu. Także proszę, Artur, prowadź, ja idę za tobą i pokaż, skąd te samochody przyjadą i zrób tak, żeby one były w stanie tu wjechać, no. Chłopaku.
No, spisał się na medal. Wnioskuję z tego, że na zewnątrz pada. No witam pięknie. Kierowca oczywiście jest nieprzypadkowy. Kierowcą jest pan Przemysław Rozmysłowicz, Przemek Rozmysłowicz, który konstruuje układy napędowe do tych samochodów i wdraża technologię elektryczną. Stańmy tu może przy tym samochodzie, Przemku, i powiedzmy naszym znakomitym widzom i gościom, co tutaj tak naprawdę w tym samochodzie drzemie, bo ty jesteś ekspertem w 100% od tych spraw, co w tych samochodach się zmienia, jak się zmienia i co to da tak naprawdę.
Samochody przyjeżdżają do nas z fabryki w pełni uzbrojone jako auta spalinowe i u nas przechodzą adaptację napędu na napęd w pełni elektryczny. W miejsce silnika spalinowego, dużego z olejami, z układem wydechowym montujemy malutki silnik elektryczny, jeszcze mniejszy od ciebie. Montujemy w miejsce zbiornika paliwa układ bateryjny. Zamiast wlewu paliwa mamy gniazdko, może to być gniazdko, przy pomocy którego ładujemy sobie prąd dokładnie z takiego samego kontaktu jak do telefonu komórkowego. Może być to przyłącze do stacji szybkiego ładowania, takiej, z jakiej my korzystamy, i dzięki temu ten samochód może jeździć nie emitując nawet grama dwutlenku węgla.
O, łatwiej będzie, dobrze.
Tak. Nie emitując nawet grama dwutlenku węgla,
To tak jak to.
pokonując tak. Możemy sprawdzić, który dalej zajedzie. Możemy
Obraził się.
Te samochody jeżdżąc jako taksówka na mieście są w stanie pokonywać dziennie dystanse rzędu 400-500 km. Dzieje się to w taki sposób, że auto jest przystosowane do pokonania z jednego ładowania dystansu 120-150 km bez względu na warunki jazdy. Natomiast każdy kierowca musi kilka razy w ciągu swojej zmiany mieć chwilę na kawę, herbatę bądź jakąś kanapeczkę.
Ile trwa ta kawa, herbata i kanapeczka?
Pół godziny ładowania samochodu pozwala na wydłużenie jego zasięgu o mniej więcej 70 km.
No to już rzeczywiście jak po mieście to jest to.
A koszt przejechania 100 km takim samochodem, koszt prądu, jaki zużyjemy, jest to równowartość mniej więcej 1 euro. Jest to około 4 zł.
4 zł za 100 kilometrów. No to jest coś, to daje do myślenia. Właśnie, duży samochód, prawda? Nie jakiś taki mały, dwuosobowy, miejski no, młodzieżowiec.
Duży
Taki.
samochód z mocnym silnikiem, z dużą ilością miejsca, z klimatyzacją, z ogrzewaniem, przystosowany do pracy w takich warunkach klimatycznych, jakie mamy w Polsce.
Czy dla potencjalnych klientów coś się zmienia, czymś to się różni? Czy będzie, nie wiem, taki moment, że jeżeli ja chcę na przykład, nie wiem, tak jak dzisiaj, udać się z Sękocina na Bielany, to że się nie da, że się jednemu na przykład panu taksówkarzowi skończy baterię i będzie musiał przejechać drugi i się zamienić?
Nie, tego typu problemów nie będzie, w związku z tym, że tym systemem, EcoCar System, główny system informatyczny zdecyduje o tym, które auto do danego kursu ma być dobrane, analizując poziom naładowania baterii, który jest na bieżąco monitorowany poprzez system telemetryczny. I taka sytuacja, jakiej mówisz, nie może mieć miejsca. Więc z dużym wyprzedzeniem, po pierwsze kierowca wie, że następne 30-40 km już będzie się poruszał z troszeczkę okrojonymi parametrami, więc to nie wygląda tak, że auto kończą się baterie i zostajemy tam, gdzie jesteśmy. Ten samochód nadal jedzie, ograniczy prędkość maksymalną do 80 na godzinę i
No i tak w mieście, tylko na Siekierkowskim tyle wolno.
tak.
I na trasie EU. Tylko. Właśnie, to musi mieć jakieś strasznie wąskie pole widzenia, bo tak cały czas kręci tą głową i kręci, kręci i nie może nas jakoś tutaj dojrzeć, no. Zaraz się znowu obruszy. A propos baterie, właśnie wszyscy się pytają, samochody elektryczne, te baterie, że dużo miejsca, że ciężkie i że szybko się wyładowują. Przełam ten stereotyp.
Stereotyp został już przełamany w tym samochodzie.
Baterie z punktu widzenia użytkownika zajmują tyle miejsca, ile niewielka butla do gazu. My, demontując oryginalny silnik spalinowy, demontując układ wydechowy, zbiornik paliwa, jesteśmy w stanie, nazwijmy to, schować te baterie w taki sposób, żeby tylko niewielka ich część w bagażniku zajmowała troszeczkę miejsca. Wykorzystaliśmy miejsce po oryginalnym silniku, wykorzystaliśmy miejsce po oryginalnym zbiorniku paliwa i niewielką część bagażnika.
Kto jest twórcą tego projektu od strony technicznej, technologicznej w ogóle? Kto to stworzył, kto to produkuje, gdzie te układy napędowe powstają?
Próbowaliśmy przez pierwszy rok znaleźć poddostawców na całym świecie. Finalnie okazało się, że najlepsze silniki, jakie możemy zrobić, możemy zrobić w Polsce i z
Ej. Dziecko?
pomocą specjalistów i istniejącej dużej fabryki z wieloletnią tradycją. My przynieśliśmy rynek, oni włożyli swoje know-how, mamy silniki, które w tej chwili kupują od nas klienci z Europy Zachodniej, z Niemiec, z Norwegii, ze Szwajcarii. Sprzedajemy te silniki do Zjednoczonych Emiratów Arabskich, czyli tam, gdzie tą ropę
Tam? Nie, nie widziałem.
kopią. Myśmy się zresztą w Dubaju rozminęli, jak pamiętam.
Aha, no dobrze.
Ty wracałeś z zawodów, ja leciałem kilka dni później. Tam też mamy klientów, czyli ci, którzy tą ropę sprzedają, inwestują pieniądze w pojazdy elektryczne, kuriozalne oczywiście.
To jest nieprawdopodobne, po prostu niesamowite, no. No, też się zadziwiłem.
Jeżeli chodzi o kwestię projektu, zintegrowania tego wszystkiego, zrobiła to grupa ludzi pod moim nadzorem w spółce EVC Group.
To gratuluję w takim razie, bo naprawdę jeździłem, patrzyłem, czułem, co się dzieje z tym samochodem i naprawdę to wszystko funkcjonuje, to wszystko działa.
Pozostałe rzeczy, elektronika niezbędna do tego, wszystkie elementy, tam jest bardzo dużo malutkich drobiazgów, które trzeba było dopracować. Te wszystkie rzeczy zostały zrobione w Polsce i silniki, jak wspomniałem, w spółce córce VVC Motors, EVC Controls to jest spółka odpowiadająca za produkcję elektroniki i EVC Battery za import i kompletację zespołów bateryjnych. Również sławetną elektronikę, która tu kluczem do sukcesu jest w systemach bateryjnych, mamy zrobioną specjalnie pod ten projekt.
No niesamowite, czyli jak się okazuje, Polak potrafi, prawda? Han Solo się zaraz przyjdzie i zapyta, kiedy będzie hipernapęd, ale do tego jeszcze chyba troszkę nam dojdzie. A ten kolega jak z Luke'em Skywalkerem podróżował, pamiętasz, jak siedział i on nie musi oddychać, tylko koordynował pracę X-Wing Fightera?
Tak.
Boże, ja pamiętam te nazwy jeszcze przez cały czas, słuchajcie, to jest niesamowite, naprawdę, jakbym tam był.
No to była i to, ale wydaje mi się, że to była jedyna sytuacja, w której miał głowę wyżej niż wszyscy inni.
<laughs> Rzeczywiście, zaraz, zaraz jak nam kopniaka sprzeda.
To dopiero on tak umiał też z nogi na nogę przestępować, jak się bardzo denerwował. Wtedy, kiedy zakopał się w błocie u Jody zresztą. Dobrze, szanowni państwo, nie będziemy przedłużać. Dzięki bardzo, Przemku, bardzo miło się z tobą gaworzyło.
Dziękuję bardzo.
Gdybym miał rękę, odebrałbym od ciebie mikrofon. Dziękuję bardzo. I poproszę teraz Magdalenę Bajską do mnie tutaj, która mi opowie od tej strony logistycznej, jako szef marketingu całości działań tutaj od strony...
Cześć, Artek.
<laughs> Przyjemna bestia, co?
Strasznie fajny.
No. Trochę pohałasuje, ale za chwilę się wyciszy. No, baterie mu się może nie skończą. Magda, jak to wszystko wygląda od strony logistycznej? Jak wczuć się teraz w rolę klienta, prawda, który może nie jest zbyt uzdolniony technicznie, a chciałby zamówić taksówkę. Co on może zrobić i jak to wszystko będzie działać?
To jest pytanie, czego nie może zrobić, żeby ta taksówka nie przyjechała. No na pewno z systemów dymnych jeszcze nie czytamy, ale system SMS, zamawianie przez internet, telefon oczywiście chyba wszyscy znają, prawda? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. To jest nasz numer telefonu.
A kierunkowy?
Bez kierunkowego.
Tak tylko zapytałem.
Zero. Zero kierunkowych. Artek, trzymaj torebkę.
Spadnie, on jest na tyle obły, że wiesz.
Także wszelkimi możliwymi sposobami, także systemy mobilne, telefoniczne, aplikacje na telefony również działają.
Mhm. No dobrze, a wczujmy się teraz w rolę kierowcy, prawda? Bo kierowcy będą w tych samochodach niemalże żyć, mieszkać. Widzę, że kierowca ma do swojej dyspozycji odpowiedni ekran. Czy on będzie w czasie jazdy w stanie rozpoznawać, co na tym ekranie się dzieje, co się jednocześnie dzieje z samochodem i jeszcze przecież jeździć w tym naszym ruchu miejskim, bardzo aktywnym.
Pasażer ma tutaj z kierowcą bardzo wygodnie. Kierowca jest oddany całkowicie na jego usługi. On nie musi decydować, którego pasażera zabiera w podróż i który kurs realizuje. To wszystko tak naprawdę obmyśla nasz system, który optymalizuje ruchy floty, mówi, które samochody mają jechać do których kierowców. Widzi tak naprawdę kilka ruchów naprzód, jak na szachownicy, gdzie te samochody się będą poruszały, zna ich kierunki i on wszystkim zarządza. Także kierowca musi być miły, uśmiechnięty, dbać o pasażera i to właściwie wszystko.
A resztę mu powie system, tak? W sensie?
A resztę mu powie system, którędy jechać, gdzie ma korki, którą trasę ma omijać, bo akurat jest blokada albo któryś samochód się popsuł. Także to jest nasz system, który wszystkim zarządza.
Dobrze, załóżmy, że nie wiem, chcę się udać na lotnisko, to mam nadzieję, że tutaj dzięki tym bateriom jakoś mój bagaż się zmieści, to raz, ale czy kierowca znajdzie trasę najszybszą, jak to w nawigacji, najkrótszą, czy nie wiem, najbardziej efektywną, czy to będzie na bieżąco monitorowane, co się gdzie dzieje?
Miasto jest monitorowane na bieżąco, także kierowca dostanie informację z systemu, którędy jechać i będzie to trasa optymalna.
No dobrze, a pasażer w takim razie? Co będzie mógł robić pasażer, jak już sobie kliknie raz i drugi, prawda? I będzie chciał spędzić tę podróż w tych warunkach, które jemu najbardziej odpowiadają. Czym może sobie sam zarządzić?
Pasażer, jak wsiada do taksówki, jest witany po imieniu. Dzień dobry, panie Adamie. Jedziemy na lotnisko. W tym momencie odpala mu się już API z lotniska, także wie, kiedy odjeżdża, odlatuje jego samolot.
Albo że już odleciał, jak znam Adama.
Albo już odleciał, jak znamy Adama. Wsiadając do samochodu ma już uruchomioną swoją playlistę, którą wcześniej sobie ustawił. Może mieć także dopasowany do swoich upodobań kolor wnętrza, bo jeżeli wcześniej ustawił sobie kolor różowy, pan Adam bardzo lubi kolor różowy, to ten kolor różowy mu się odpali. A także ulubiony zapach
I z czego ten zapach będzie się wydzielał?
z podłogi.
A?
<laughs>
<laughs> A? Proszę bardzo, jakie pytanie podchwytliwe.
To tylko R2D2 zna odpowiedź na to pytanie.
No tak, bo to jest oczywiście kosmos połączony z chemią. Czyli rzeczywiście będzie można, nie wiem, zamówić taksówkę do Międzylesia, załóżmy, i czas oczekiwania będzie zależny, nie wiem, od liczby aut w danym miejscu, czy jaki może być najkrótszy, nie wiem, czas oczekiwania, jak to będzie wyglądało, ile tych samochodów wyjedzie na ulicę, ile będzie w gotowości i kiedy to nastąpi.
Najkrótszy czas oczekiwania to pewnie czas oczekiwania od momentu zamknięcia drzwi do dojścia do taksówki, bo ona może już być w pobliżu i system się szybciutko zorientuje, że ona tam jest, także tą właśnie taksówkę skieruje. Co jest też fajne, że w momencie, kiedy zamawiamy taksówkę, dostajemy SMS z potwierdzeniem, o której ta taksówka będzie po nas, o której będziemy na miejscu, ile zapłacimy. I to też system sam sobie wylicza.
Z góry wie.
Z góry wiemy, ile zapłacimy i to będzie cena...
Nie będzie jak właśnie z lotniska, ale panie za kombi 20 zł więcej.
Nie, to jest cena gwarantowana nie więcej niż i ona jest raz ustalona, nigdy na pewno nie zapłacimy więcej, najwyżej mniej.
A jak wyjdzie mniej, to mniej, tak?
Tak.
Dobrze. Ile aut będzie jeździło? Jakie są plany rozwoju? Powiedz mniej więcej.
Na razie mamy 113 aut, 13 elektrycznych. Do końca roku, haha, prawda? Do końca roku, uważaj Artek, 1000 samochodów, z czego 700 elektrycznych. To jest tak naprawdę poważna liczba.
Do końca którego roku?
Tego 2012.
2012? To brzmi, no ja wiedziałem, jak te samochody się zmieniają, prawda? Jak te układy napędowe są zmieniane. No ale to rzeczywiście to, co powiedziałem, no odważny projekt, który po prostu nie ma półśrodków. Na maksa.
Nie ma półśrodków i jeszcze nie ma czegoś takiego na świecie, także patrzymy wszyscy, co z tego wyniknie.
Słuchajcie, szanowni państwo, jesteśmy pierwsi na świecie, którzy wprowadzamy sobie tak wielką liczbę elektrycznych taksówek do miasta w ciągu jednego roku. Także wielkie oklachy dla wszystkich, którzy się odważyli i którzy są w stanie to zrobić. Dziękuję ci, Magda, bardzo za rozmowę.
Dziękuję bardzo.
Bardzo się miło gadało. Kolega nam chwilę jeszcze potańczy, a ja wespnę się na scenę i już za sekundę zapowiem kolejny koncert.